Rozmowa dnia.
A gościem magazynu Piotr Kaleta, poseł Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Kłaniam się Państwu. Dzień dobry, panie redaktorze.
Mm, blokada dla paktu migracyjnego. Nagle się okazało, że to już nie tylko Polska i Węgry, ale także na przykład Niemcy i Holandia. No to stanowisko Niemiec jest najbardziej zastanawiające. Czy pan to odczytuje jako ruch taktyczny, czy Niemcy rzeczywiście nie chcą nielegalnej migracji przymusowej?
Zdecydowanie taktyczny. Uważam, że Niemcom wierzyć w takich sprawach i zresztą nie tylko w takich do końca nie można. Trzeba być po prostu czujnym, bo nie do końca jestem pewien, czy trafiły do nich logiczne argumenty, ponieważ te logiczne argumenty do nich rzadko trafiają. Oni się kierują tylko i wyłącznie własnym interesem, a interesem Unii Europejskiej czy innych krajów. Myślę, że to jest jakiś... Za chwilę się dowiemy, o co w tym na, na, tak na dobrą sprawę chodzi. Może zamiast paktu, o którym pan redaktor wspomniał, za chwilę pojawi się jakaś inna, dużo gorsza propozycja. Musimy być po prostu czujni. Polska dyplomacja musi być naprawdę zwarta i gotowa.
Czyli spodziewa się pan wolty tutaj stanowiska niemieckiego?
Niekoniecznie, ale to musimy zdawać sobie z tego sprawę, że to jest niewątpliwie także element polityki, bo to nie jest element, który Niemcy sobie by tak po prostu przeszli do tego bez, bez jakiegoś na, na, do porządku dziennego. Mają jakiś pomysł na to. Nasze stanowisko musi być jasne. Jak się okazuje, to presja ma sens. Stanowisko innych krajów, które jest zbieżne ze stanowiskiem polskiego rządu, jest coraz bardziej chyba dostrzegane w Europie, ale też trzeba chyba jasno sobie i wyraźnie też powiedzieć, że też pozycja naszego kraju bardzo wzrosła i w tej chwili nie jesteśmy postrzegani jako ktoś, kto robi awanturę, bo nigdy żeśmy jej nie robili, tylko my żeśmy po prostu jako jedyni myśleli logicznie z całej tej...
A Holandia już mogła być chyba trwałym sojusznikiem, bo tam przecież nawet rząd się wywrócił o sprawę nielegalnej migracji.
Z... Panie redaktorze, no zostawmy kwestię Holandii, jeśli chodzi o tworzenie nowego rządu, ponieważ idą jakieś tam złe pomruki, że Timmermans wraca do holenderskiej polityki, a to też wiemy, że nic dobrego, przynajmniej dla Holendrów nie wróży. Może to będzie lepsze dla Europy, ale niekoniecznie dla Holandii, ale musimy pamiętać, że jednak Unia Europejska to przede wszystkim kraje, które do niej należą, a nie Komisja Europejska czy, czy Parlament Europejski.
No ale skoro jesteśmy przy Komisji Europejskiej, to skarga do Komisji Europejskiej na razie, a potem pewnie do T S U E w sprawie nielegalnych śmieci, trzydzieści pięć tysięcy ton w siedmiu zlokalizowanych miejscach na terenie Polski. Minister Moskwa mówi, żeby Niemcy jednak to uprzątnęły. No tylko wszyscy wiemy, że to jest skarga do Ursuli von der Leyen, Niemki, a w ogóle w Unii Europejskiej rządzą Niemcy. No to, to małe szanse chyba na powodzenie.
No cóż, trzeba robić wszystko, co w naszej mocy, ale jednocześnie to ma chyba takie też drugie dno, drugie podłoże, które trzeba też bardzo mocno akcentować. Jeżeli, jeżeli są takie rzeczy ewidentne, to paskudztwo, które Niemcy nam tutaj zgotowali, te wszystkie śmieci, bo to nie tylko o te śmieci chodzi, bo za chwilę, jeżeli starczy nam czasu, to możemy również porozmawiać o innych rzeczach.
Ale tak, to prawda, Niemcy rządzą Europą i ja jakoś sobie nie łudzę się, żeby tutaj jakieś logiczne argumenty do nich trafiały, ponieważ no, będą przede wszystkim pilnować swojego interesu. Także, że...
Ale można w ogóle przeczytać, że Niemcy za- zarzucają tymi swoimi odpadami właściwie cały świat. No, nawet prasa niemiecka Frankfurter Allgemeine Zeitung pisał, że odpady plastikowe z gospodarstw domowych niemieckich są znajdowane w, na Malezji.
No cóż,
To co z tym, znaczy przecież Niemcy to jest wzór praworządności.
no nie, panie redaktorze, przecież nasi słuchacze i pan i ja w to nie wierzymy. Wiemy, że to jest sarkazm, nie jest to żaden wzór, wzór praworządności ani, ani jakichś innych dobrych relacji, tylko to jest po prostu wzór kraju, który dba przede wszystkim o własne interesy. I tak z, z jednego punktu widzenia, z innego, z innego punktu widzenia można powiedzieć, że tak trzeba, że trzeba dbać przede wszystkim o własne interesy. Skoro Niemcy tak robią, to wara od tego, że oni mają jakieś, jakieś wąty do nas, że my dbamy o swoje interesy. Tak? Także że to jest chyba jasne i oczywiste. I tutaj jeżeli się zderzają te dwie wizje, no to musi znaleźć się jakiś kompromis, ale po prostu działanie polskiego rządu, Ministerstwa Środowiska idzie coś takiego, że te niemieckie odpady, te niemieckie śmieci tutaj się w Polsce już więcej nie znajdą i Szwaby muszą po prostu ją ze sobą zabrać.
Panie pośle, pytanie o Komisję do Spraw Badania Wpływów Rosyjskich. Poseł Rusecka, że wicerzecznik PiSu, mówi o tym, że ta komisja na pewno powstanie. Tylko pytanie, czy ona powstanie wedle tej wersji, która już została uchwalona w Sejmie, czy wedle tych, tego projektu, który zresztą Senat odrzucił, projektu prezydenckiego. Prezydent miał zastrzeżenia.
Musimy pamiętać o jednej rzeczy, że na razie obowiązującym prawem, jakim jest, to jest to, że jest to wersja sejmowa, czyli wersja parlamentarna. Dzisiaj na Komisji Sprawie, Spraw Wewnętrznych i Administracji będziemy debatować stanowisko Senatu, które jest za odrzuceniem ustawy prezydenckiej w całości. Będzie to krótka debata, bo będzie to jedno głosowanie. I jeżeli jutro, bo jutro jest blok głosowań, Sejm się pochyli nad tą, nad tą nowelą, pan prezydent ją podpisze, wtedy mamy sytuację jasną. Mamy dwie obowiązujące prawo i nowelizację pana prezydenta. I tak na dobrą sprawę myślę, że one, że kwestia powołania tej komisji jest przesądzona, tylko tu chodzi o to, w zasadzie spór toczył się o to, czy, już pomijam o te sprawy takie proceduralne, sprawy odwoławcze i tak dalej, ale dotyczące, czy w, w skład tej komisji mogą wejść parlamentarzyści. No i tutaj jest, nie ma jeszcze na razie takiego stanowiska, ponieważ nie ma jeszcze obowiązującej ustawy pana prezydenta.
No i jakie jest stanowisko klubu PiSu?
Jesteśmy na razie na etapie tej ustawy, którą ustalił polski, uchwalił polski parlament i wtedy, jeżeli będziemy mieli tą nowelizację, wtedy należy się nad nią, nad nią pochylić.
Ale sądzi pan, czy może pan wie po prostu, że jednak pewne uwagi uwzględnicie prezydenta?
Myślę, że tutaj w tej chwili to sprawa się też rozbija o taki inny wątek, który jest dla mnie bardzo ciekawy, wprawdzie buńczucznie zapowiadany przez opozycję, że opozycja nie weźmie udziału w tej, w pracach tej komisji. Jak się okazuje, program Reset pokazuje, że ta komisja jest niezwykle potrzebna i obecność przedstawicieli opozycji byłaby bardzo wskazana, <laughs> na przykład, panie redaktorze, pana posła Tomasza Treli. Oczywiście jestem tutaj w tej chwili szczerze złośliwy.
Ale coś takiego by się przydało i to będzie ten czas. Pani marszałek uruchamia wówczas wewnętrzne przepisy, które dają termin na zgłaszania kandydatów do członków komisji, także ze strony opozycyjnej. Jeżeli opozycja tego nie zrobi, oczywiście jesteśmy gotowi, żeby powołać tę komisję w obszarze Zjednoczonej Prawicy.
Politycy, czy tak jak chciał prezydent, tylko eksperci?
Myślę, że to najbardziej takie byłoby chyba to dobre, jeżeli byłaby to zachowana może nie to, że pewna równowaga, ale że też politycy mogli mieć tutaj odnieść jakiś, wnieść do tej komisji jakiś pozytywny, pozytywny wydźwięk, ale dla mnie najważniejsze jest to, żeby ta komisja pracowała transparentnie, żeby Polacy widzieli, w jakich byliśmy rękach, w jakich bez, ich bez, bezpieczeństwo było w rękach za czasów rządu Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. I raz jeszcze powtórzę, program Reset pokazuje wierzchołek Góry Lodowej.
Sondaże pokazują, że obóz Zjednoczonej Prawicy wygra wybory, ale nie będzie miał większości. Co wówczas?
Sondaże pokazują jedno, działanie nasze idzie w kierunku, my oczywiście żadnych sondaży nie lekceważymy, ale też na mocno się do nich nie przywiązujemy, ponieważ nas...
No ale to jest od sześciu miesięcy co najmniej można powiedzieć, że takie jest, są wyniki sondaży.
Ale od sześciu miesięcy, panie redaktorze, nie trwa jeszcze kampania wyborcza, a kampania wyborcza też polega na tym, że wyborcy będą mogli oceniać to wszystko, co już się zrobiło i propozycje, parlam- propozycje partii politycznych, które będą szły w kierunku, żeby pokazać, co chce się zrobić nadal.
Co najmniej.
No i tutaj będzie chyba jednym, jedyną odpowiedzią to będzie yy, wiarygodność. Nasz program wyborczy, który już u, pokażemy Polakom, upublicznimy go, tak na dobrą sprawę, bo to będzie program Polaków. Yy, zaraz, kiedy rozpocznie się kampania wyborcza, kiedy ten kalendarz wyborczy ruszy. Wydaje się, że będzie to taka oferta, że Polacy będą wiedzieli, że obozowi Zjednoczonej Prawicy trzeba dać kolejną szansę na to, żeby...
Rozsądny polityk musi mieć plan B.
Plan B jest taki, że robimy wszystko na ten moment, żeby Zjednoczona Prawica utrzymała.
To jest plan A, a plan B?
I to jest plan B, to jest taki, żeby plan, plan B jest taki, żeby Zjednoczona Prawica powiększyła swoją, swój zakres posiadania mandatów, a także zakres środowisk, które mogą w tym uczestniczyć.
O kogo?
A to już kto będzie się podpisywał pod naszym programem, jest, do nas, jest zawsze u nas mile widziany.
Ale plan C to mu- musi być też brane pod uwagę to, że trzeba będzie na przykład uzyskać jakieś wsparcie albo pozyskać koalicjanta. Na przykład Przemysław Wipler, który ponownie wraca do aktywnego życia politycznego, mówi, że Konfederacja byłaby skłonna poprzeć rząd mniejszościowy, wspierać tak w ramach takiego paktu stabilizacyjnego. Pamięta pan, już pakty stabilizacyjne były kiedyś.
Przemysław Wipler ma dopiero chyba zamiar wrócić do aktywnej polityki, bo z tego, z te, z, no, to jeszcze nic nie znaczy, że będzie aktywnym politykiem w sensie, że będzie zasiadał w polskim parlamencie.
No już jest dogadany z Konfederacją.
Ale nawet zakładając, jeżeli pan redaktor mówi o tym, jak powinien wyglądać plan C, to odwołuje się do planu A.
No tak, ale wie pan, no to jednak trzeba, tak jak mówię, brać jednak różne...
To jest naszym celem. To jest naszym celem.
Ale wie pan, tak biorąc pod uwagę historię, to Jarosław Kaczyński Jako prezes czy Porozumienia Centrum, czy Prawa i Sprawiedliwości miał do czynienia z rządami mniejszościowymi. Ba, powiedziałbym, że nawet sprawnie się poruszał w ramach rządów mniejszościowych.
Tak, jest to oczywiście również tak, takie nasze bogactwo polityczne, że wyciągamy wnioski z przeszłości, ale wszyscy wiemy, jak się to skończyło, bo to już pakt stabilizacyjny czy pakt mniejszościowy dotyczył współpracy Ligi Polskich Rodzin, patrz Roman Giertych, i Samoobrony, która no, to, to są to formacje, które niekoniecznie dobrze skończyły na polskiej scenie politycznej, bo ich po prostu, bo ich po prostu nie ma. No ale tak jak raz jeszcze podkreślam, naszym celem jest zdominowanie polskiej sceny politycznej na tyle, żebyśmy mogli co najmniej utrzymać stan posiadania tych mandatów, które mamy w tej chwili.
A z P S L-em?
P S L, y, w, ja...
I chrześcijańscy, i prospołeczni głosowali razem z wami.
O, no właśnie. No właśnie, czasami głosują. W, w ogóle to jest bardzo dobre pytanie, nie wiem, czy nasi radiosłuchacze sobie je zadają. Czemu P S L jest po tamtej stronie, jeżeli, jeżeli teoretycznie, jak wspomniał pan redaktor, posiadają takie wartości, które zostały tutaj wspomniane. Dla mnie, ja to zachodzę w głowę, że ci ludzie w tej chwili na przykład są w formacji z Szymonem Hołownią, czy gdzieś tam się rozbijali trochę o lewicę, przecież oni byli w, w sumie ze wszystkimi. I tak na dobrą sprawę oni nie mają argumentów, dlaczego by nie chcieli czasami też współrządzić z nami, czy, czy popierać po prostu nasze inicjatywy, bo ja też P S L dostrzegam, który jest logiczny P S L, który jest w samorządach.
I puenta?
Tam z nimi się można dogadać, no niestety ten, który jest w polskim parlamencie, pozostawia wiele do życzenia.
Czy będzie też większa koalicja? Zobaczymy. Piotr Kaleta, Prawo i Sprawiedliwość, poseł tego ugrupowania. Dziękuję bardzo.
Przemiłego dnia Państwu życzę. Do widzenia.
Dziękuję.
Była to rozmowa dnia. Udostępnij ją portal informacyjny polskieradio kropka p l.